Witajcie ciekawscy! Ostatnie kilka dni to wyjątkowo trudny czas dla bliskich Piotra Woźniaka Staraka, bowiem właśnie minął równy rok od śmierci producenta filmowego i męża Agnieszki Woźniak Starak. Rodzina Piotra uczciła rocznicę jego śmierci w wyjątkowy sposób. W jaki? Czy Agnieszka z tej okazji wypowiedziała się publicznie? Co przez ostatnie dwanaście miesięcy musiała znosić wdowa po ukochanym? Choć początkowo zupełnie odsunęła się od życia publicznego i zrezygnowała z pracy, od jakiegoś czasu małymi krokami znów działa w branży. Co robi? Czy faktycznie powróci do telewizji, jak głoszą najnowsze informacje? Aby się dowiedzieć wszystkiego, zostańcie z nami do końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Mija dokładnie rok od wydarzeń, którymi żyła cała Polska. Piotr Woźniak Starak osiemnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku stracił życie na mazurskim jeziorze Kisajno. Ciało trzydziestodziewięciolatka odnaleziono dopiero po pięciu dniach intensywnych poszukiwań. Kilka dni później wraz z Agnieszką obchodziłby kolejną rocznicę ślubu. Zanim śledczy ustalili, co dokładnie stało się tej feralnej nocy, okoliczności wypadku, w którym producent poniósł śmierć, budziły kontrowersje, masę plotek i ogromną liczbę komentarzy przepełnionych negatywnymi wypowiedziami. Szczególnie, że na motorówce towarzyszyła mu kobieta, która zdołała dopłynąć do brzegu. Piotrowi niestety zabrakło szczęścia. Z jednej strony wszyscy byliśmy świadkami wielkiego współczucia części społeczeństwa, ale z drugiej przerażającej lawiny hejtu. Jak zapewne wiecie, Agnieszka Woźniak Starak musiała znieść nie tylko osobistą tragedię, na którą patrzyły miliony Polaków. Spekulacjom, dlaczego nie było jej obok męża w czasie wypadku, nie było końca. Musiała przetrwać krzywdzące i złośliwe plotki zarówno ludzi, jak i plotkarskiej prasy, mówiące jakoby Piotr był w towarzystwie kochanki i wiele innych. Dziennikarka długo milczała i znosiła coraz to nowsze wymysły, którymi żywił się internet i brukowce. Ostatecznie wydała oświadczenie opisując dzień i noc wypadku. Tam zdementowała wiele informacji i zdradziła, że razem byli na kolacji z jej rodzicami, a następnego dnia mieli świętować urodziny jej taty. Na koniec poprosiła o szacunek dla ich rodziny. To był jedyny wpis odnoszący się do wydarzeń, które wywróciły jej życie do góry nogami. Jak wiadomo, Piotr wieczorem spotkał się jeszcze z przyjacielem. Miał mnóstwo znajomych i uwielbiał pływać motorówką, szczególnie nocą. Jego żona nie podzielała tej pasji i wolała zostać w domu i pójść spać. Wbrew plotkom producent filmowy i tajemnicza kobieta, która była z nim na motorówce, nie znali się wcześniej. Według ustaleń pracowała w restauracji należącej do przyjaciela Piotra, gdzie spędzał wieczór, który przeciągnął się do zamknięcia lokalu. Dziewczyna miała problem z dostaniem się do domu, więc Piotr zaproponował, że ją odwiezie. To do niego bardzo podobne, ponieważ słynął wśród bliskich z wielkiej uczynności, chęci niesienia pomocy. Najpierw wysadził przyjaciela i ruszył dalej, by odwieźć kobietę. Chwilę później przy manewrze skrętu doszło do tragedii. trzydziestodziewięciolatek nie miał szans na ratunek. Ze sprawozdania sekcji zwłok wynikało, że przyczyną zgonu była ostra niewydolność krążeniowo-oddechowa, będąca następstwem masywnego urazu czaszkowo-mózgowego. Mówiąc prościej, rany głowy powstały przy upadku, najprawdopodobniej w wyniku działania śruby napędowej łodzi motorowej. Wydarzenia te wstrząsnęły polskim showbiznesem, w którym Woźniak Starak miał mnóstwo przyjaciół. O jego życiorysie możecie usłyszeć w innym naszym odcinku, do którego karta właśnie Wam się wyświetla na ekranie. Śmierć producenta takich filmów jak Big Love, Bogowie czy Sztuka Kochania, historia Michaliny Wisłockiej nie zakończyła szerzących się kolejnych plotek, którym Agnieszka przez długie miesiące musiała stawiać czoła.
Począwszy od rozważań nad spadkiem po milionerze, po duże kontrowersje, które wzbudził pochówek trzydziestodziewięciolatka, którego urna z prochami została pochowana w Fuledze, prywatnej posiadłości. Nieustannie pisano o pochówku niezgodnym z prawem i konieczności przeniesienia grobu, a głosy o prowadzonym w tej sprawie śledztwie nie cichną. Tuż przed czterdziestymi urodzinami Piotra, które obchodziłby dziesiątego lipca, znów zrobiło się głośno, ponieważ mówiono, że urnę z prochami zdecydowano się przenieść na warszawskie Powązki. To jednak nieprawdziwa informacja, ponieważ nagrobek, który pojawił się w stolicy, jest symboliczny. Dziennikarka po stracie ukochanego męża zdecydowała się wycofać z życia publicznego. Była nieobecna ponad pół roku. Zrezygnowała z prowadzenia wszystkich programów telewizyjnych, w tym Big Brothera i Dzień Dobry T V N, i zaszyła się w górach. Niewiele zamieszczała w sieci, wiadome było, że czas spędza z bliskimi oraz ukochanymi psami jej i Piotra. Wyjątek zrobiła, pojawiając się na premierze filmu Męża Ukryta gra, której on nie dożył. Udzieliła również jednego wywiadu dla stacji, w której pracowała, opowiadając o tym, jak wygląda codzienność bez miłości jej życia. Tam też wyznała, że nie wyobraża sobie wrócić do pracy w rozrywce. Choć ona odsunęła się w cień, nieustannie prasa wyczekiwała każdego, nawet najmniejszego ruchu z jej strony. Spekulowano o tym, czy wróci jeszcze do telewizji i ile zajmie jej wykluczenie z showbiznesu. Powoli do wykonywania zawodu zaczęła wracać w marcu tego roku. To wtedy poprowadziła premierę filmu Sala Samobójców Hejter oraz rozpoczęła pracę w Radiu Newonce, gdzie prowadzi własną o kobiecej tematyce audycję zatytułowaną Life Balance. Od jakiegoś czasu nie cichną plotki, jakoby Agnieszka była gotowa wrócić do Dzień Dobry T V N, gdzie ma ponoć zastąpić Kingę Rusin. Według prasy partnerować ma jej Piotr Kędzierski. Biorąc pod uwagę ostrożne jak dotąd i niezwykle sporadyczne pojawianie się dziennikarki przed kamerą od czasu śmierci męża, do rewelacji tych trzeba jednak podchodzić raczej z rezerwą. Tym bardziej, że Piotr Kędzierski zapytany o prowadzenie programu z Agnieszką zaprzeczył tym doniesieniom, mówiąc, że nie ma pojęcia, skąd wzięła się ta informacja. Plotki te zaczęły zapewne krążyć po tym, jak Woźniak Starak została niedawno przyłapana na spotkaniu z dyrektorem programowym T V N Edwardem Miszczakiem. Wiadomo również, że była bardzo lubiana w stacji i wszyscy czekają na jej powrót, w tym Małgorzata Rozenek Majdan, która wielokrotnie wypowiada się publicznie o swoim wsparciu dla Agnieszki. Jak dotąd sama dziennikarka nie wypowiedziała się na temat krążących plotek odnośnie powrotu do telewizji. Choć na jej twarzy coraz częściej gości uśmiech i stara się żyć normalnie, to czy wróci przed kamery, dopiero się okaże. A wy jak myślicie, czy jest gotowa na regularne wystawianie się pod ostrzał mediów? A może uważacie, że jednak w ogóle do prowadzenia programów nie wróci? Cóż, minął zaledwie rok od czasu, gdy straciła człowieka u boku, którego chciała dożyć starości. Jak wyznała kilka lat temu, nie wyobrażała sobie życia bez Piotrka, a dziś musi temu stawić czoła. W rocznicę śmierci założyciela Watch Out Studio nie zdobyła się na żadne publiczne wpisy. Wiadomo, że pamięć o mężu uczciła wraz z rodziną, która wypłynęła motorówką nad jezioro, gdzie trzydziestodziewięciolatek stracił życie. Tam Agnieszka wrzuciła do wody wieniec ze zniczem. A bliscy przyjaciele, również ci z branży, spędzili ten dzień razem, biesiadując nieopodal ozdobionego kwiatami grobu Piotra, wspominając go. I jak ciekawscy, uważacie, że Agnieszka faktycznie wróci niebawem do telewizji? A może sądzicie, że jak na razie to tylko plotki, bo według was to jeszcze nie czas na działalność w mediach każdego dnia? Dajcie znać, bo jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, a jeśli odcinek był dla was ciekawy, pokażcie go znajomym i dajcie mu lajka. Do usłyszenia, cześć!